Tak, aby od 1 listopada być gotowym na przyjmowanie wniosków. Wakacje składkowe są kierowane do mikro i małych przedsiębiorców. To zwolnienie z opłacania składek nie będą dotyczyły jego pracowników.
Dzień dobry, witam serdecznie z Europejskiego Forum Nowych Idei. Dariusz Dziduch, Biznes Info, a moim gościem jest Paweł Jaroszek, członek zarządu Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Zacznę od pytania, które jest bardzo bieżące. Będziemy rozmawiać o najbliższej przyszłości i o tym, co ZUS przygotował, bo od listopada będzie można składać wniosek w sprawie wakacji składkowych dla przedsiębiorców. Kto może z tych wakacji skorzystać i na jakich warunkach?
Tak, listopad zbliża się, w zasadzie jest już zapasem, więc dla przedsiębiorców można powiedzieć, że nie tyle ZUS, co polski ustawodawca przygotował rozwiązanie nazywane właśnie potocznie wakacjami składkowymi, a ZUS jest operatorem tego rozwiązania. Właśnie kończymy ostatnie testy, tak aby od 1 listopada być gotowym na przyjmowanie wniosków. Kto będzie mógł te wnioski składać? No, wakacje składkowe są kierowane do mikro i małych przedsiębiorców, czyli tak naprawdę podmiotów, które albo dla osób, które same prowadzą działalność gospodarczą, albo zatrudniają, a mówiąc precyzyjnie językiem ZUS-owskim, czyli ubezpieczeniowym, ubezpieczają kolejnych 9 osób. Więc tylko takie firmy, takie podmioty będą mogły ubiegać się o takie zwolnienie z opłacania składek, bo jest to zwolnienie z opłacania składek, przy czym uwaga, te składki będą pokryte ze środków budżetowych, tak więc przedsiębiorca nie będzie stratny, jeżeli chodzi o swoje przyszłe świadczenie emerytalne, ale tutaj też kolejna uwaga. Te wakacje będą przysługiwały tylko dla tego przedsiębiorcy, a nie będą dotyczyły jego pracowników, czyli jego ubezpieczonych.
No właśnie, miałem o to zapytać, czy korzystanie z tych wakacji nie pomniejsza później naszych emerytur, tej kwoty, która została na naszym koncie i subkoncie ZUS-owskim odłożona. Ile zatem te wakacje będą kosztowały, bo ktoś musi za to zapłacić.
No właśnie, to odpowiadając na to pytanie, którego pan nie zadał, a które trochę wybrzmiało teraz, powiem, że oczywiście nie pomniejszą naszych przyszłych, właśnie przedsiębiorców przyszłych emerytur z jedną małą gwiazdką. Bo ustawa o systemie ubezpieczeń społecznych mówi, że to przedsiębiorca ustawia sobie podstawy wymiaru składek nie niższą niż. Jeżeli przedsiębiorca ustawił właśnie, czyli opłaca składki o tej najniższej podstawy, to jego przyszłe świadczenie nie zostanie pomniejszone, ale są też tacy przedsiębiorcy, którzy opłacają składki w tej kwocie wyższej niż to wymagane minimum. No to ci przedsiębiorcy, można powiedzieć, że te wakacje składkowe będą mieli od państwa opłacone tylko w tej minimalnej kwocie.
Jeśli chodzi o terminy, wspomnieliśmy o tym, że wnioski można składać od listopada, natomiast do kiedy można składać je tak, aby załapać się na ulgę jeszcze w tym roku?
No, żeby uzyskać tę ulgę w tym roku, wniosek musi być złożony w listopadzie, czyli od 1 do 30 listopada, bo wówczas wnioskujemy o jedyny możliwy miesiąc wakacji składkowych w roku 2024, czyli o grudzień. Czyli jeżeli złożymy ten wniosek wyłącznie elektronicznie za pośrednictwem systemu ZUS, tak naprawdę PUE ZUS, który teraz powoli zmienia nazwę na eZUS, to będziemy wnioskowali w listopadzie o wakacje od składek, które są należne za miesiąc grudzień, czyli płatne w miesiącu styczniu. Więc przedsiębiorca tak naprawdę odczuje tę ulgę poprzez to, że nie zapłaci składek w styczniu. A ponieważ o wakacje będzie można wnioskować corocznie, bo jest to ustawa, która daje takie prawo co roku każdemu z tych przedsiębiorców, o których już wspomniałem, oczywiście są dodatkowe warunki, jeżeli będziemy mieli czas, za chwilę do nich wrócimy, to przedsiębiorca będzie mógł złożyć taki wniosek w listopadzie na grudzień i w grudniu na styczeń, a więc de facto 2 miesiące nie opłacać składek na ubezpieczenia społeczne, bo o tych ubezpieczeniach mówimy. Składka zdrowotna, którą też Zakład Ubezpieczeń Społecznych pobiera i przekazuje do NFZ-u, będzie musiała być opłacona, bo tej składki wakacje nie obejmują.
W jaki sposób można złożyć wniosek? Wspomniał pan, że robimy to elektronicznie przez eZUS.
Tak, dokładnie. Wniosek będzie można złożyć elektronicznie przez naszą platformę PUE, do której można się zalogować na różne sposoby. Wiadomo, że najczęściej wykorzystywanym sposobem jest bankowość elektroniczna. My w tej chwili dość szeroko prowadzimy kampanię informującą o tym właśnie, komu, na jakich zasadach przysługuje to zwolnienie, jak wygląda ten wniosek. Są oczywiście listy pytań i odpowiedzi na te pytania, bo przedsiębiorcy zgłaszają się do nas czasami mając wątpliwości. Zachęcam w takim układzie albo do skorzystania z tych informacji, które są u nas na stronach, albo też do skorzystania z licznych poradników, webinarów, które udostępniamy.
Trochę z innej beczki. ZUS ma 90 lat. 90 lat minęło od powstania Zakładu Ubezpieczeń Społecznych i jak dotąd, mimo tego, że wielu to wieszczyło, nie upadł. Jak wygląda obecnie kondycja finansowa Zakładu Ubezpieczeń Społecznych? No i jakie macie plany na najbliższe, może nie 90 lat, ale na najbliższe lata?
Tak, jeśli chodzi o Zakład Ubezpieczeń Społecznych, faktycznie nasza historia jest już całkiem spora, bo został powołany do życia rozporządzeniem pana prezydenta Ignacego Mościckiego dokładnie 24 października 1934 roku. Działaliśmy w trakcie II wojny światowej. Można powiedzieć paradoksalnie do tego, co się o nas mówi, że jedyną siłą, która próbowała nas wyeliminować, byli komuniści.
Bo w roku 1955 próbowali wprowadzić rozwiązanie, które w jakiś tam sposób sprawdzało się w ówczesnym Wielkim Bracie, czyli w Związku Radzieckim, ale po 5 latach okazało się, że bez ZUS-u żyć się nie da i musieli w te pędy reaktywować nasze działanie. Więc z taką drobną przerwą, ale historia nasza to już jest 90 lat. A jeżeli chodzi o sytuację finansową Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, a tak naprawdę Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, bo o tym mówimy, no to jest ona bardzo dobra. Gdybyśmy rozmawiali jeszcze przed powodzią, to bym powiedział, że jest wręcz rewelacyjna. Ale teraz w związku z tym nieszczęściem, które dotknęło wielu przedsiębiorców na południu kraju, zostały wprowadzone różnego rodzaju ulgi i wsparcie, między innymi chociażby przez możliwość czy to zmiany terminu płatności i przeniesienia go na przyszły rok de facto do 15 września 2025 roku, czy też coś, co jest w miarę świeże, wypłatę świadczenia interwencyjnego. Więc liczymy się z tym, że te wpływy troszeczkę nam pod koniec roku zmniejszą się, ale to i tak ta sytuacja będzie naprawdę, naprawdę dobra jeszcze w tym roku.
Podczas EFNI brał pan udział w panelu dotyczącym m.in. sztucznej inteligencji. No właśnie, ktoś mógłby zapytać, co przedstawiciel, członek zarządu Zakładu Ubezpieczeń Społecznych robi właśnie na takim panelu tematycznym? W jaki sposób ZUS ze sztucznej inteligencji korzysta i czy rzeczywiście to robi?
Gdybyście Państwo przez chwilę wyobrazili sobie, czym oprócz pobierania składek i wypłacania świadczeń zajmuje się Zakład Ubezpieczeń Społecznych, to pewnie przyszłoby Wam do głowy, że zbiera całkiem pokaźną ilość danych. I ta całkiem pokaźna ilość danych, to śmiało powiem, że jest to jedna z największych ilości danych, a już mówiąc precyzyjnie, baza danych, zasób wiedzy tak naprawdę o nie tylko aktywności gospodarczej naszych firm, ale również o naszych obywatelach, o ich sytuacji zdrowotnej. I spora część decyzji, które muszą być podejmowane przez Zakład Ubezpieczeń Społecznych, wymaga bardzo precyzyjnej analizy tych danych, tak naprawdę przeglądania miliardów, miliardów rekordów. No i w tym celu takim elementem, który wspiera człowieka, no bo nikt za człowieka nie podejmie decyzji póki co, są elementy sztucznej inteligencji, bo nie nazwałbym to taką pełną sztuczną inteligencją, ale uczenie maszynowe czy deep learning to jest to, co wykorzystujemy.
Jeżeli chodzi o praktyczne i rzeczywiste wykorzystanie sztucznej inteligencji w waszych bazach danych, do czego wykorzystujecie AI?
Jeśli chodzi o takie aktualne wykorzystanie, no to w dwóch aspektach. Przede wszystkim jeżeli chodzi o kontrolę wykorzystania zwolnień lekarskich. Proszę pamiętać, że takich zwolnień wystawia się w Polsce około 2 milionów, więc rocznie mówimy o ponad 20 milionach.
No i oczywiście większość Polaków bierze zwolnienia wtedy, kiedy są potrzebne, no ale część, jak powszechnie wiadomo, służy do przeprowadzania remontów albo innych czynności. A ponieważ świadczenia wypłacane są ze środków nas wszystkich, wszyscy się na to składamy, więc dobrze by było, aby ludzie przeznaczali zwolnienia tylko do tego, aby dojść do zdrowia i wyleczyć się po prostu. Więc w celu typowania zwolnień lekarskich wykorzystujemy właśnie algorytmy sztucznej inteligencji. To jest jeden aspekt.
Czyli te nagłówki prasowe o masowych kontrolach ZUS i kontrolach L4 nie są przesadzone.
To nie są masowe kontrole, natomiast możemy powiedzieć, że przyglądamy się, czy nie występują pewne schematy. A do wyłapania pewnych schematów, pewnych nieprawidłowości właśnie algorytmy bazujące na uczeniu maszynowym są idealnym rozwiązaniem. Bardzo podobnie rzecz ma się w typowaniu kontroli płatników składek, gdzie tutaj wykorzystanie algorytmów sztucznej inteligencji sprawiło, że prawdopodobieństwo tego, że pójdziemy do płatnika, w którym wykryjemy jakieś nadużycie, no, wzrosło po zastosowaniu tych algorytmów o około 6%. Taki był pierwszy efekt tego zastosowania. Oczywiście też postawię gwiazdkę i zastrzeżenie. Jeżeli idziemy do jakiegoś płatnika na kontrolę, to nie znaczy, że tam coś się dzieje złego. Świadczy tylko o tym, że ryzyko wystąpienia jakiejś nieprawidłowości jest zdecydowanie wyższe niż gdzie indziej. No i często się kończy tak, że nasze kontrole są bezwynikowe. No można powiedzieć, płatnik się cieszy, my się też cieszymy, a algorytm dostaje dane, że akurat w tym przypadku, żeby już więcej nie szukać.
No a jeśli chodzi o to, ile danych posiadacie, to tutaj jest duże pole do tego, żeby to AI się uczyło.
Tak, to prawda. Myślimy też nad kolejnymi wdrożeniami, tylko proszę pamiętać o jednym. To, nad czym ZUS trzyma pieczę i nad czym nam szczególnie zależy, to bezpieczeństwo danych naszych obywateli. Więc my tutaj, myśląc w ogóle o jakimkolwiek wdrożeniu sztucznej inteligencji, najpierw wielokrotnie sprawdzimy, czy jesteśmy w stanie te modele zamknąć wewnątrz naszych systemów, tak aby nie dochodziło do jakiejś interakcji z algorytmami poza tymi systemami. Więc tutaj, mówiąc praktycznie, teoretycznie potencjał jest ogromny, natomiast my tutaj z bardzo dużą rozwagą i dbałością o bezpieczeństwo danych podchodzimy do tego typu rozwiązań.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim gościem był pan Paweł Jaroszek, członek zarządu Zakładu Ubezpieczeń Społecznych.
Bardzo dziękuję, do widzenia.